Siemaneczko, siemaneczko, witam was w kolejnej części naszej wspólnej gierki Demolition Build Company 2017. Dzisiaj polecimy sobie, jak wiecie, kupiliśmy już naszą spycharkę, mamy spycharkę, ale musimy zarobić więcej pieniędzy na zakup wywrotki, więc co? Polecimy teraz na spokojnie, zrobimy to, co mamy zrobić. Czekajcie, bo tu jakiś ruch się zrobił trochę normalnie. Jedziemy, rodzinka, zarabiać flotę znowu. Dobra, tutaj wymuszone, ale dobra. Jedziemy. Paliwo się nam kończy. Tu mamy scenariusz za 400 metrów. Damy radę. Słuchajcie, jakby był problem z green screenem, to sorry, ale jeszcze nie mam oświetlenia, nie mam kiedy, bo tutaj live, tu coś nagrać i naprawdę nie mam kiedy po prostu zorganizować tego, żeby skoczyć po to oświetlenie. Ja nie chcę zamawiać, wolę kupić i takie, żeby mieć już od razu, nie? W sumie mógłbym zamówić i... Ten tutaj próbował Tadek coś te... O, jest, czekajcie, scenariusz. Konkretnie wysiedliśmy z młotem. 4000, musimy zarobić 4000. Więc... Paliwo uzupełni. No, zabrało nam to stówkę. No słuchajcie, no musimy gdzieś zobaczyć dokładnie, gdzie mamy jakąś robotę do wykonania. Pole namiotowe. Powrót. Nie, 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 nie. Nie, czekajcie, my jesteśmy tutaj. Dźwig. Dzielnice przemysłowe. Znajdźmy coś normalnie, żebyśmy mogli ten. No to jadę tu. No fajny scenariusz, ale co tutaj by nam... Tu nie możemy pojechać. Czekajcie jeszcze chwilę. Ja pod prąd tu stoję. Tak. Mhm. No to pozarabiane. Dobrze, że tutaj nie ma za kolizję jakiś kar, bo pewnie bym się nie wypłacił. Ale dobra, jestem tu.
Czekajcie, co nam tu będzie potrzebne? Stańmy tak. No i zaraz nie powinno machnąć. Wynajmą turystom, którym przyjeżdżam z namiotami, a to mogę kupić. Teraz potrzebujemy mieć zarób wystarczająco. No to, ale dobra, ale to jest jakaś robota. Ej. Coś nam uderzyło w auto. LOL. Ej, gościu, płacisz normalnie za ten. Dobra, ustawimy go tak, jak coś to nie moja wina, on ubezpieczenie, płacisz, uciekł z miejsca wypadku. Ale to jest... Nie, ja tego nie chcę kupować. Teraz kto mi powie... Aha, tu jest. A nie. I co? Ja chcę wsiąść tutaj normalnie do tego. Jedziemy. Normalnie widzicie, już coraz, coraz gorzej. Bo ciężko jest złapać, o co tu dokładnie teraz. Dobra. Ale lecimy. Jakby wam coś przebijało, naprawdę sorry za green screena. <clears throat> Ale mordki moje mi to wybaczą normalnie, bo nic złego się nie dzieje. Widać mnie, widać. Dobra, wymijamy gościu. Mhm. Tu można kupić sobie kosiarkę, no to fajne. Kosiarkę. Co mam dzisiaj z kosiarkami, powiem wam. Dokładnie. Scenariusze, dobra. Buldożer, dzielnica przemysłowa. Złomowiska to na jednym byliśmy. Kontrakty, poczekajcie. Posesja, no najpierw wybórz stary mur, ponieważ one zostały zagrożone miejsc pracy. Następnie pozbądź się krzaków obok wygląda. Dobra, kurde, bierzemy to, gościu. Akceptuj, jedziemy tam. Jak widzicie, jest i kontrakt, są i dolary. Normalnie tak będą dolce. Tylko ciekawe, gdzie to znowu jest. I coś ten pick-up dużo pali, by się go przydało sprzedać, bo 500 metrów, damy radę. Jak się fajnie odbija ten. A pojedziemy sobie trochę ze środka. Bo tam pisaliście mi w komentarzach. A ci co tutaj? Wypadek pewnie. Nie wiem, gdzie on skręca, no ale musimy mu to wybaczyć. <clears throat> Nieodkryte miejsce. No ale dobra, no to jeszcze tu nie będę tego odkrywał. Jadę tam zarobić te hajsy, żeby kupić tą ciężarówkę, nie? Bo my nie mamy tej ciężarówki. I mordeczki, no za niedługo nagramy jakiegoś Wreckfesta. Pamiętajcie, na razie Boluś tak samo nie ma czasu. Ciężko nam się jest nam złapać ferie, Bronczek u Bolka, więc na pewno i będzie Wreckfest i będzie Spin Tires. Ja będę wprowadzał nową serię. Jeśli pod tym odcinkiem wbijecie 400 łapek, to wprowadzam serię specjalną 1 na 1 ze Spin Tiresa. Po prostu będę wcześniej testował mody, będę wam wypuszczał buldożer, akceptuj kontrakt. Będę po prostu robił taką serię dla siebie z modami, których nie dam rady zmodyfikować. A gdzie to jest parking? Aha. Dobra, jest parking. Buldożer. Pyk. Dawaj naszą bestyjkę, wsiadamy, pyk. Patrzcie, jak w środku jest konkretnie. Coś tam się rozjebało. Jak widzicie, idzie nam to sprawnie. Na razie nie uszkodziliśmy buldożerka. Ale robota wrze normalnie. Na pyrkę bierz go. Patrzcie się, jak idzie z tym murem. Ha. Jakby... Łe. To w naszą furgonetkę tam walą. Pick-upa nam niszczą, goście. Rodzinka musi coś z tym zrobić, bo... Za niedługo będziemy mogli mieć pracownika, więc tak samo pisać w komentarzach niki pod tym odcinkiem. Będziemy normalnie dodawać kogoś do ten. Tu jeszcze nam został jeden krzak. Nie, jaki jeden? 13.
Tam są skurczybyki. Ty, buldożer trzeba zatankować. Też pali, w mordę. Wszystko normalnie idzie tak, żeby... Patrzyłem tam na mojego pick-upa, czy go przez przypadek nie skasowali do reszty. Kontrakt ukończony normalnie. Zakończ kontrakt. Flota przyjęta, więc my jesteśmy zarobieni konkretnie. Pamiętajcie, że buldożer trzeba. A kto nam tu skasował pick-upa? Łe! Widzieliście tą opcję, jak on uderzył w to? Masakra. To już wiemy, co to tak kukało. Dobra, zobaczmy, ile mamy tego. 2000. Więc pewnie zrobimy tylko dzisiaj na zbieranie na kontrakty. Buldożer. No oczywiście, pokaż na mapie. Tutaj, pyk, akceptuj, jedziemy. Normalnie, mordki, jedziemy zarabiać flotę. Skasowali nam pick-upa, ale nie ma 200 metrów, więc jesteśmy normalnie. Mam nadzieję, że trochę floty nam wpadnie. Łe, nawet skacze on tutaj normalnie. Skurczysyn. Wpadłem tu jak dzik normalnie. Pyk. Akceptuj kontrakt. No ale że oczywiście. Miałem jeździć ze środka, nie zapomniałem znowu. Czekajcie, mamy tu jakiś parking? Tu był, widziałem. Dobra, biegnij z tym młotkiem. Pyk, buldożer. Teraz jeszcze tylko go zatankujemy, bo nasz buldożer uzupełni łycha. No nie, wszystko jest wymagany poziom. Co to jak kabina? Łe. Co to było to? Dobra, zobaczymy to później. Gdzie jest nasz buldożer? Wsiadaj do naszego maleństwa. Jak my normalnie tutaj prawilni robotnicy. Zbóż drewniane. Te, na złomowisku. No to pyk, nie? Powiem wam, że oporne. Przesuń samochody z drogi. Ale gdzie mam przesunąć? A.
No tutaj powiem wam, że jak my tutaj normalnie wykonaliśmy konkretną robotę. Teraz patrzcie, jak oni się rozpadają, te samochody. Łe, normalnie. I tak jak powiedziałem, jeśli bijecie 500 łapek pod tym, to robimy serię ze Splintersa, z modów, które po prostu nie działają nam na multi i nie damy rady zagrać na multi, ani nic w tym stylu. Więc będę robił taką samą serię po prostu, nie wiem, ciągnikami czy coś na nowej mapie, jakaś tam będzie pojedyncza mapa, to będziemy robić ją, żeby po prostu jakieś dymy były. Wiadomo, samotnie, bo samotnie, no ale zawsze, zawsze coś. No jest, normalnie poszło. Robota wykonana, łapka w górę, rodzinka znowu przytuliła. Patrzcie się, brakło nam trochę. Serio? Brakło nam, kurde, parę groszy. Dobra, szybki kontrakt jeszcze. I. Mamy tutaj. Piłę mamy. Dawaj, pokaż na mapie. Pyk, jedziemy, akceptuj. Gdzie jest mój pick-up? What the fuck, zgubiłem auto. No to mamy dym trochę. Ale nie, bo ja tu mogę se dostarć. Przecież ja tu mogę normalnie ten, dostarczono. Dobra, akceptuj kontrakt. No to będzie ostatni. Skoczymy, kupimy tą półciężarówkę, nie? Gdzie jest nasz buldożer? Patrzcie, jak ładnie na nich zaparkowali. Piękna bestyjka, ale my potrzebujemy to. Ściany są tam. Trzeba uważać, żeby tu czegoś nie zniszczyć, bo jak widzicie, robota nam idzie całkiem bardzo dobrze.
No normalnie ten green screen trochę mnie denerwuje, bo przebija światło. No ale naprawdę już z tym nic nie poradzę. Nagrywam też to w nocy, więc dały go na pyrkę normalnie. Wyjaśniamy go. O, poszło. Dobra, tu mamy ukończone. Teraz potrzebujemy piłę. Piła jest pod numerem 5. I kto mi powie, jak ja to mam ciąć? A? Aha, poczekajcie, bo tu jest wejście. Dobra, konkretnie to jest tu zrobione. Widzieliście ten motyw? <laughs> Normalnie, gościu, zrobione na szybkości. No, tylko żeby... Dobra, gdzie mam jeszcze tu jedną? Kontrakt ukończony. Rodzinka zebrała potrzebne fundusze. Jednak jesteśmy najlepsi, no nie ma lepszych od nas, no. Taka prawda. Rodzinka Jarro na rejonach wyjaśnia wszystkich tutaj. Normalnie. Dobra, bierzemy pick-upa, jedziemy kupić to. I wy normalnie łapkujecie, lajkujecie i co tam jeszcze uważacie. Dobra, wymijam go. Audi ładne, ale słabe. W środku ciszej. I patrzcie, ile paliwa już zużył, skurczysyn. To jest niemożliwe, ile on tego paliwa normalnie bierze. Tak jak mówiłem, dzisiaj nie ma live'a. Jak oglądacie we wtorek ten odcinek, nie ma live'a. Jeszcze nad tym się tak naprawdę zastanowię, czy go nie będzie, ale... Łe. Ale mam zamiar się wybrać, zobaczyć za tym oświetleniem, no bo ani wieczorem jak ja wstanę, nie mogę sobie nic nagrać, bo światło, widzicie, dzisiaj dopasowywałem Chcę to zobaczyć, gdzie ja wyleciałem, no to konkretnie. Dobrze, że to terenówka.
Scenariusz będzie osiągnięty. My, gościu, mamy 5 koła. My tu wyjaśniamy konkurencję normalnie. To jakaś robota, ale dobra, nie bierzemy tej roboty na razie. No bo... No normalnie. Pyk. For sale. Kupujemy naszą ciężaróweczkę. Ktoś do nas dzwoni. Ok, jesteśmy gotowi na własne inwestycje. Możemy więc zakupić i rozwijać nieruchomości. Pięknie. Aby wykonać budowę naszej posiadłości, trzeba wykonać szereg zadań. Podjedź do znacznika lokalizacji i kup posiadłość. Konkretnie. To będziemy mieli w następnym odcineczku. A słuchajcie, jeśli się to Wam podobało, no to oczywiście łapka w górę. Jeśli chcecie tego Spintiresa, pisać w komentarzach 500 łapek i normalnie lecimy z tym Spintiresem. Jeszcze raz, mordki, sorry za green screena, ale to już z tym nic nie poradzę. My widzimy się w następnych odcineczkach. Trzymajcie się. Elo!